Dzień dobry Państwu, witamy Was na kanale sklepu AGRORAY. Dzisiaj prezentujemy Wam nowego uczestnika kanału, jest to Dawid z AGRORAY Daszyna.
Oddział w Daszynie, pozdrawiam.
Przetestujemy dzisiaj weima wm500 w połączeniu z dwukółką, która jest nowością. Jest to taki lisek do podłączania osprzętu i do pracy w polu. Zobaczcie, jak on wygląda. Jest on regulowany, jeżeli chodzi o wysokość. Z tymi wąskimi kołami dojazdowymi możemy używać go m.in. do obsypywania albo do pielenia międzyrzędzi. Zobaczcie, jak to fajnie się przedstawia. Tutaj mamy właśnie podnoszenie, opuszczanie wysokości. Logiczne, że w ziemniakach pracujemy oczywiście w międzyrzędziach na najwyższej wysokości. Tak samo tutaj możemy założyć obsypniki, ustawić je na szerokość kół, opielacze, głębosze bądź inne podcinacze, narzędzia, kultywator. Pogoda nam trochę nie dopisuje, ale dzisiaj sobie w jakiś sposób poradzimy, zrobimy test. Nawet taka mała wm500 może sobie poradzić. Oczywiście z większymi traktorkami także pokażemy, jak to wygląda. Zaczynamy. Zobaczcie, jak działa regulacja, bardzo płynnie. Noga. Tutaj też nogą możemy sobie pomagać, bo to nie jest bardzo proste. Zgasimy go teraz. Teraz kilka dodatkowych słów jeszcze o tym urządzeniu.
Jest to urządzenie tak zwana dwukółka lisek. Zaczerpnęliśmy pomysł, bo był stosowany właśnie przed kilkudziesięciu lat już. Zobaczcie, jak on dokładnie wygląda. Jest to wykonany z masywnego materiału sprzęt i chyba obecnie jest w najlepszej cenie na rynku. Jeżeli ktoś z Was byłby zainteresowany takim bądź podobnym, zapraszamy do nas. Chętnie tutaj jest na placu specjalny model testowy, można przejechać z dowolnym ciągnikiem, sprawdzić go, nawet z większym. Zapraszamy do nas do sklepu AGRORAY pod adresem Lutory 437B bądź na naszą stronę internetową www.sklepagroray.pl.